Vlogmas dzień drugi! Witajcie kochani w Vlogmasie drugim. Dzisiaj będzie dosyć krótki filmik, ponieważ nie mam zbytnio czasu, ale stwierdziłam, że jednak Wam coś nagram. I to, co dzisiaj zrobimy, to założenie lampek na choinkę. Jutro będziemy ją całkowicie ubierać i na pewno otworzymy kalendarze adwentowe. Także zapraszam Was do oglądania. Nie patrzcie tam na ten bałagan z tyłu, ponieważ tam są już naszykowane dekoracje rozłożone, żebym mogła je zacząć dekorować jutro. Tutaj mam lampeczki, podłączam się do prądu i będziemy je rozwieszać. Kochani, ja właśnie wróciłam z pracy i dosłownie mam pół godziny, żeby naszykować się do drugiej pracy, także nie zdążę dzisiaj już nic nagrać. Zdążyłam tylko nagrać ubranie tak naprawdę lampek. I to, co powiem Wam, że chyba kupię jeszcze jedne lampki yy, i dołożę, bo jakoś mało mi się ich wydaje. I jedyny błąd, jaki zrobiłam, to taki, że nie kupiłam lampek z białym kabelkiem, ponieważ w tamtym roku miałam ciemną choinkę i nie pomyślałam, że teraz skoro jest jasna, to troszeczkę będą się odznaczać, ale to nic, ponieważ i tak będą jeszcze bombki i takie inne rzeczy. No i przed skończeniem dzisiejszego vloga to chciałabym Wam pokazać, co przyszło mi w paczkach oraz otworzymy kalendarze adwentowe i połączymy po prostu ten dzień z jutrzejszym. Także tak, pokażę Wam, co mi przyszło. Na początek przyszły mi dwa lakiery hybrydowe z firmy Kani, numerek dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt dwa. I to są, oj, lakiery hybrydowe. Poza tym przyszedł mi zestaw do brwi z Benefitu, Benefit. I tutaj jest chyba taki żel do brwi, taki, co włoski będzie trzymać, kredka do brwi oraz ym, żel taki zwykły koloryzujący i to się prezentuje tak. Zamówiłam. Jest to konturówka oraz błyszczyk z Kiko.
I to są te takie, no, te standardowe błyszczyki brokatowe. Taki. I ja mam kolorek siedemnaście oraz konturówkę kolorek zero pięć. Tak postaram się Wam szybko pokazać. Tak, w ogóle tak się zdenerwowałam. Wiecie co? Zamówiłam ym, tą konturówkę i błyszczyk ym, z Look Fantastic. To taka y, strona internetowa w U K. I zamówiłam do tego bazę pod makijaż Bobbi Brown. Wiecie, że mi ta baza nie przyszła? Y, wzięłam o zwrot pieniędzy, żeby mi zwrócili pieniądze za to. To napisali, że paczka dotarła i że mi nie zwrócą pieniędzy. Trzy razy próbowałam y, y, zgłosić to. I poza tym paczka mi przyszła otwarta, ale taśmą zaklejona, więc myślę, że albo po prostu to zgubili, albo ktoś sobie po prostu wziął. No ale to nieważne, już nic z tym się nie zrobi. Ok, kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, jest to henna do brwi. Jeszcze jej do końca nie rozpakowałam i to jest ciemny brąz. A jak henna, to zamówiłam też do tego zestaw do laminacji. Ja mam tu mało brwi, ale coś tam się ugra. To, co zamówiłam jeszcze, już tego używałam, bo chciałam wypróbować, jest to szczotka z Color Wow z takim włosiem. Z firmy Wow, z Color Wow, yy, zamówiłam też mm, taką minia-, miniaturkową wersję odżywki oraz szamponu do włosów, które będą ko-, y, chronić kolor. Z tej samej firmy zamówiłam jeszcze taki spray nabłyszczający. Dobra, niech sobie drapie. Yy, nabłyszczający. Do włosów zamówiłam też z Beauty Works yy, spray do włosów dziesięć w jednym. I mam taką pełną wersję oraz taką miniaturkową na wyjazdy. Do włosów również zamówiłam spray termoochronny z Redken. I do włosów jeszcze to, co mam, to są odżywki bez spłukiwania i one przyleciały do mnie z Polski. Gdzie to widać? Z Only Bio.
No i to tyle paczek, tyle rzeczy, które kupiłam. To teraz szybko pokażemy kalendarze adwentowe. Pierwszym kalendarzem, który otworzymy, będzie to Revolution. Otwieramy to. To jest takie satysfakcjonujące, bo jakbym za każdym razem prezent sobie otwierała. Bardzo podoba mi się ten kalendarz, jeżeli chodzi o estetykę. I z pierwszym okienkiem też trafili, także zobaczymy, co będzie w dwójeczce. Gdzie jest dwójeczka? Tu jest dwójeczka. I otworzymy, zobaczymy, jaką niespodziankę tutaj mamy. Nie chcę popsuć tego kalendarza, także delikatnie. I jest to lusterko z Revolution. Fajne takie do torebki. Tutaj bardzo ładnie się prezentuje. I takie. <laughs> Fajne bardzo. O, widać mój telefon. Hm. Dobra, i to było w kalendarzu z Revolution. Kalendarz, jaki tutaj mam, jest to z czekoladkami Maltesers i szukamy dwójeczki. Gdzie jest dwójeczka? Widzicie gdzieś dwójkę? Bo ja nie. Poczekajcie. Dwójka, dwójka, dwójka. Hmm. Ja tu naprawdę powinnam zainwestować w okulary. No nie ma tu dwójki.
Znaleźć ci?
O, dobra, jest. Tutaj dwójka. I otwieramy. Zobaczymy, jaki tu będzie cukierek. I tutaj mamy, nie wiem nawet jaki to jest smak, bo tutaj nie są chyba podpisane. Ale mamy inny niż wczoraj. Także spróbujemy, jak będziemy otwierać. I ostatni kalendarz, jaki tutaj mam, jest ten z Pretty Little Thing. I zaraz otworzę go sama, bo nie chcę, żeby mi się... Okej. I widzę już dwójeczkę, która jest... Kurczę. Tutaj. <laughs> Dobra, ja ją sobie wyjmę. Dwójeczka. I w dwójeczce mamy... Tru, tu, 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 tu. Zobaczymy. O! Jest to róż do policzku. A nie, to jest lip... Zaraz. Lip balm. To jest lip balm z Pixi. Otworzymy. I to jest kolor Nektar.
Taki kolorek. Wyostrzy się. O. To tyle z kalendarzy adwentowych. Także widzimy się trzeciego grudnia. Witam Was, misiaczki, w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiaj mamy dzień trzeci i teraz tak patrzę na stoliczek nocny i widzę, że mam jeszcze jedną rzecz, która mi przyszła, a której nie pokazałam Wam wczoraj. I jest to bronzer um, Hoola z Benefit i to jest ten oryginalny kolor. Nie będzie widać, bo mam tutaj słabe światło, ale zaraz przeniesiemy się do salonu i będziemy ubierać choinkę. Zanim jeszcze zaczniemy ubierać choinkę, to otworzymy kalendarze adwentowe. U mnie jest już w ogóle po godzinie siedemnastej i dopiero wstałam. Wczoraj spałam tylko trzy godziny, ale dzisiaj na szczęście miałam wolne od tej drugiej pracy. Także sobie pospałam troszeczkę. Okej, kalendarze. Pierwszy otworzymy z Revolution. I okienko numer trzy znalazłam. Jest tutaj. I otwieramy. Co my tu mamy? Wyjmiesz się? I jest to... To jest chyba taki róż rozświetlający. Tak, już Wam pokazuję, tylko nie chce mi się to... To jest naklejeczka przyklejona. Odkleiłam i to jest kolorek Pink Party, Party, Party. Taki kolorek. Bardzo ładny. Teraz czekoladki, żeby osłodzić sobie życie. Trójeczka jest tutaj. Patrzcie, dzisiaj nie miałam problemu, żeby znaleźć okienka. <laughs> Dzisiaj nie potrzebuję okularów. Okej, i co my tu mamy? I dzisiaj też, o ja, dzisiaj mamy z ciemną czekoladą. Nie przepadam, chyba że z miętą. Ale będę miała kogoś, żeby oddać tego cukiereczka. To jest taki zwykły. A! W ogóle znalazłam, gdzie są napisane te cukierki. Jakie to są? No i tutaj jest właśnie Dark Trufla.
No nieważne, nieważne. I czas na Pretty Little Thing. Dobra. Otworzymy. Jak ubiorę choinkę i zrobię dekorację już mieszkania, to w innym miejscu będą stać te kalendarze i będę cały mogła Wam pokazać. Trójeczkę, trójeczkę, trójeczka. Mamy trójeczkę i trójeczka znajduje się tutaj. Wyciągamy. O, i jest to maska do włosów. To jest maska? Tak, maska do włosów z Coco Eve. Podobno bardzo dobre produkty. A jak wiecie, ja produkty do włosów uwielbiam. Także to wszystko z kalendarzy adwentowych. I teraz bierzemy się za ubieranie choinki. Już naszykowałam sobie tutaj bombki. Jak na ten moment choinka prezentuje się tak. Tutaj położyłam już też Mikołaja. Powiem Wam, że mało co właśnie widać te moje kryształki przy tej białej choince. No i to, co na pewno muszę dokupić, bo lampek już nie będę dokupywać w tym roku, tylko po prostu w następnym wezmę, kupię już. To dokupię tylko takie, co mam złote, to czerwone kupię oraz zielone i poprzyczepiam jeszcze, bo jakoś mało mam tych bombek, wydaje mi się. Niby jest ich dużo, bo jak się tak zbliży, to widać je, ale tak z daleka mało i te kokardki załatwią wszystko. No mało widać tych bombek, coś tutaj mam.
Tutaj i te małe też takie są. No ale mówię tak, o, widzicie, tutaj też jest tak jakoś mało je widać. Szczególnie z daleka. I po prostu wezmę, kupię te kokardki, te kokardki przyczepię. No. W tym roku też musiałam na czubek dać kokardkę, ponieważ tą gwiazdę, co mam, nie umiem jej założyć. Tą, co miałam w tamtym roku. Możecie zobaczyć w ostatnim vlogmasie z tamtego roku, co dawałam. Kochani, właśnie Wam nagrałam choinkę, no z tymi ubytkami. Jutro pojedziemy do sklepu coś kupić. I tak, kończę na dzisiaj tego vloga, ten vlogmas, ym, ponieważ no szykuję się do pracy. Ja Was bardzo przepraszam za to, że takie krótkie są te filmiki i że nie z całego dnia. No ale wiecie, ciężko jest tak na dwie prace, jeszcze nagrywanie, montowanie i cieszę się, że to robię. I tak naprawdę dzięki Wam mogę tak mieć coś poza pracą i spaniem, bo jestem bardziej produktywna, a to właśnie ubiorę choinkę, a to dekoracji mieszkania, czy coś. Ja Wam bardzo za to dziękuję, ponieważ owszem, ja jak jeszcze nie nagrywałam, również dekorowałam mieszkanie, ale nie tak bardzo jak teraz i za to jestem bardzo Wam wdzięczna. Mam nadzieję, że będziecie ze mną do końca, że te filmiki dalsze będą bardziej produktywne, bardziej takie świąteczne i jestem pewna, że tak będzie, chociaż też się nieraz zdarzy pewnie, że będzie z dwóch dni, może z dłuższych. I co, żegnam się jak na ten teraz z Wami i do zobaczenia w czwartym dniu Vlogmas. Pa!